Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy. It sound right, boy. It sound right, boy.
Hello, więc jedzenie zrobione. Witam Was w filmiku, o którym mówiłam. Więc wszystko już przygotowałam. Tym razem jestem w kuchni, bo mam dziecko, Oliver wrócił z przedszkola, więc w kuchni jestem. Także przechodzimy do jedzenia. Jestem bardzo ciekawa. Ja już tutaj przygotowałam sobie <laughs> swoje porcje, więc jestem bardzo ciekawa, jak to smakuje, czy mi będzie smakowało. Chociaż spróbowałam troszkę sosu i jest dobry. Szczerze mówiąc, nigdy wcześniej nie jadłam tych takich grzybków, bo to takie długie, <laughs> to były grzybki, których nigdy nie jadłam. One kupione były w sklepie właśnie z chińskim jedzeniem, więc jestem ciekawa, jak to będzie smakowało. Jak widzicie, u nas w tle jest jeszcze klimat i temat remontowy nadal trwa. Także najpierw spróbuję może, czy smakuje, bo już jestem naprawdę, szczerze mówiąc, mega głodna. Trzeba było się jeszcze oblać przy okazji. Powiem wam, że bardzo dobre. Ostrawe trochę, bo tej pasty red curry to ja jej za dużo nie dodałam specjalnie, ale pomimo to i tak jest dość ostre, więc to zależy od upodobań. Tutaj mamy jeszcze imbir, który lubię, więc będę sobie podjadała w międzyczasie. Jestem ciekawa, czy taka seria Wam się spodoba. Myślałam o tym, żeby może... Jak jestem brudna z sosu, to sorry, ale właśnie przed chwilą sos mi strzelił w twarz, więc jestem ciekawa, czy taka seria, taki film Wam się spodoba. Jak się spodoba, w sensie pod względem wyświetleń, to myślę, że raz w tygodniu bym robiła jakieś takie właśnie przepisy i właśnie bym takie przepisy i nagrywałabym tego typu filmy z jakimiś takimi w miarę ciekawszymi przepisami. Nie typu zupa pomidorowa <laughs> i kotlety. Tego typu filmy są bardzo popularne w Szwecji. W Polsce nie wiem, szczerze mówiąc, czy są. Coś mi się zdaje, że chyba nie. Aczkolwiek mogę się mylić. Więc <clears throat> nawet dość ostre jest, powiem szczerze. <clears throat> Więc może będziemy robić częściej takie filmy.
Bo niektórzy uważają, że to jest niekulturalne, gdy się mówi i je w tym samym czasie. Jak już mówiłam, tutaj są popularne te filmy, w Stanach chyba też, bo też widziałam i takie wersje. Także dzisiaj mamy piątek. Jest już godzina prawie trzecia. Przed chwilą byli u nas ekipa też na chwilę była, ekipa <laughs> remontowa na chwilę była u nas. I dosłownie przed chwilą wyszła. Powiem te grzybki dość ciekawe są. I też przed chwilą dostałam zamówienie z Zara, jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu. Więc nie wiem, co będzie pierwsze, czy to, czyli ten mukbang, czy jakoś inaczej to nazwę. Nie wiem, zobaczę, czy znowu dostałam sos. <laughs> Czy vlog, raczej czy haul, zobaczymy. Więc co u Was słychać, jak minął tydzień? Jak mi tydzień minął szybko, zresztą jak ostatnie tygodnie, w sumie ostatnie lata. Odkąd mam dzieci, to czas mi ucieka naprawdę bardzo szybko. Tydzień za tygodniem strasznie szybko ucieka, tylko się człowiek starzeje, <laughs> więc czas bardzo szybko ucieka. W tym tygodniu też miałam szkołę, miałam testy próbne w poniedziałek, we wtorek, więc jakoś w miarę okej poszło. Jestem ciekawa, czy Alanowi będzie to smakowało. On lubi nawet ostre rzeczy jeść. Oliver jest bardziej wybrednym, może tak, on ma tylko kilka swoich rzeczy, dań, które lubi jeść, więc zjadł trochę, pogrzebał, zjadł trochę i to by było na tyle. Myślę, że Marcinowi będzie smakowało. A propos tego telefonu, który do mnie dzwoni, wydzwaniają do mnie dziwne numery co chwilę, żebym grała na Forexie, co ja w ogóle się tym nie zajmuję i nie interesuję. I tyle numerów już zablokowałam i co chwilę wydzwania do mnie jakiś nowy numer, więc jest to dość ciekawe. <laughs> Jeśli chodzi o przepis, postaram się go też napisać Wam pod filmikiem. Jeśli chodzi o przepis, aczkolwiek nie zrobiłam go do końca tak jak trzeba, bo nie miałam sosu, to był jakiś taki sos brązowy. Ja kupiłam troszkę inny sos, ale mimo wszystko jest to smaczne, bo to jest, jak to możemy nazwać, jest to kurczak w sosie słodko-ostrym, może tak, słodko-ostrym. Ale ten sos, co kupiłam, to też fajnie pasuje, bo on jest też taki słodkawy, więc fajnie to wszystko współgra. Jest nuta i słodka, i nuta ostra.
Bo ja na przykład lubię bardzo oglądać filmy tego typu, jak ktoś robi jedzenie, proces robienia i później jak ktoś je. Bardzo właśnie lubię oglądać też, jak ktoś je to jedzenie, które zrobił. Dla mnie to nie jest dziwne i nie przeszkadza mi to totalnie, wręcz <laughs> podoba mi się proces jedzenia. Jestem ciekawa, jakie wy macie odczucia co do tego. Co do tego, czy wam nie odpowiada mlaskanie i jedzenie w trakcie mówienia, nagrywania, czy spoko. Naprawdę smaczne. Pierwszy raz oczywiście to robiłam. Powiem wam właśnie, że te grzybki, ciężko było dostać te grzybki. W marketach, w jednym, drugim, trzecim nawet nie było tych grzybków. Dopiero właśnie w takim sklepie z takimi właśnie typowo chińskimi rzeczami, przyprawami do jedzenia tego typu. Tam były właśnie te grzybki. Wszystko mi leci. Ja wcześniej widziałam właśnie gdzieś te grzybki. Zastanawiałam się zawsze, co to jest. Teraz już wiem. <laughs> A jeśli jestem brudna, to sorry. U nas nadal jest pełno śniegu. Minusowe temperatury, bardzo dużo śniegu i z tego co wiem, to potrwa to jeszcze dość długo. Możliwe, że do końca tego miesiąca. Mam nadzieję, że nie dłużej. Bo już się zimą nacieszyłam, już mi wystarczy. Ja zawsze zimę, jak już powtarzałam to 1000 razy, lubię na tydzień w trakcie świąt, bo wtedy jest dużo fajniejszy klimat. I tak na tydzień, żeby pozjeżdżać, poczuć zimę i to by było na tyle. Może już zima znikać. Okej, bardzo dobre jedzenie, więc jestem jak najbardziej z niego zadowolona. Kończę, mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Jestem bardzo ciekawa, co Wy sądzicie o takich filmach. Ja kończę moje jedzenie. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało, że przepis Wam się spodobał, może wykorzystacie go. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym. Pa!